Opuszczamy właśnie gościnne Valladolid i jedziemy do Guayzimi. Będziemy tam się spotykać z Indianami, chodzić w dżungli, pływać po rzece, kupę różnych fajnych rzeczy będziemy tam robić. Jesteśmy w Guayzimi. Jesteśmy tu już kilka dni i uczestniczymy w święcie, jak wszyscy już wiedzą, bo już wspominaliśmy wielokrotnie, 32. rocznica nadania praw miejskich Nangaritza. Guayzimi to piękna, bardzo deszczowa non-stop mieścina. Także już uczestniczyliśmy i w tańcach, i w wyborach miejsc, i w różnych innych sympatycznych obchodach święta miasta. ¿Por qué tigre?
Ah, sí, por la identidad, la fuerza, la valentía. Sí.
Ah.
<laughs>
No dobrze, jesteśmy na wielkiej fieście w Guayzimi. 32-lecie. Z tej okazji właśnie jest bardzo dużo ciekawych, inspirujących, ekscytujących pokazów, śpiewów, tańców.
Bo ja bym chciał powiedzieć, ale nie mogę się do słowa dopuścić, żeby przedstawić to, jak ciężko się pracuje w Guayzimi.
No.
Tak. Szczególnie tutaj mistrz od serników z mistrzynią od serników.
Ale właśnie.
Jesteśmy, robimy sobie dyplom.
Myszcze.
Tak.
Mistrze nad mistrze. Sernik z dżungli.
Sernikowy.
Będzie jedyny dżunglowy sernik w Ekwadorze, polski.
Dżunglijski sernik. Myślę, że na przestrzeni ilu?
6 lat.
Nie.
Nie, 6 lat. Ilu kilometrów?
16.
Chciała dodać. A, kilometrów. 50 kilku tysięcy.
Tak. Nie ma takiego sernika, jak będzie tutaj.
Takiego sernika. Od Ushuaia aż po Guayzimi nie ma takiego sernika. Jaki będzie tu?
Ale jak, a do góry też nie ma takiego sernika.
No dobrze.
Słuchaj, weź te miski tak nie wyteguj, bo nic nie...
Nie dostanie do wylizania. Trzeba mówić od razu.
Się wszystkim chwali, że dostała serniczka do wylizania.
Takie oto klimaty, musimy trzymać się tradycji, więc bądźcie z nami.
Myszka.
Jakbyście nie wiedzieli, co robić w świąteczny dzień, to należy się martwić. Ale nie martwić o święta, bo za oknem jest ten dżungla i tropikalne klimaty, ale martwić się, czy drożdże ruszą, czy nie ruszą. Pomimo tropikalnych klimatów nie chcą rosnąć. O tam w tej misce czerwonej. Z proszku niestety, bo robimy wigilijne bułeczki, co jest tradycją tutaj w Ekwadorze. Znaczy ja nie robię, ja tu siedzę, piję kawę. Staram się obudzić, co jest bardzo trudne dla mnie, bo to jest straszliwe o 6 rano wstawać. No, także pozdrawiamy serdecznie, świątecznie, no bo rocznie może jeszcze nie, bo będziemy się na pewno widzieć. A teraz najserdeczniejsze życzenia z Guayzimi, z Ekwadoru. Ode mnie, czyli ja, od niej, o tu, czyli mojej żony, o tu. Tyle. Ode mnie tyle.
Bułeczki.
Zapach świąteczny roznosi się po kuchni w ekwadorskiej dżungli.
Bułeczki świąteczne.
No. Jesteśmy na etapie produkcji Wigilii.
Narodzenia.
Feliz Navidad.
Jakbyście nie wiedzieli, co robić w tropikalnych krajach Ameryki Południowej, to się po pierwsze piecze placek z jabłkami.
Chleb jeszcze poproszę.
Chleb tam jest, o, widać w rogu. Tam.
I pieczemy. A za oknem oczywiście tropikalna ulewa, która nam wszystko rozmywa. O, chleb oczywiście. To nie ja piekłem. To nie ja. Za oknem tropikalna ulewa. Leje. Straszliwie. Więc Guayzimi, wioska na południu Ekwadoru, niedaleko jakiej co ja gadam, peruwiańskiej granicy, jakieś 20 km w linii prostej. Dookoła Indianie, dzidy, łuki, co tam jeszcze chcecie. Ale tutaj w miarę bezpiecznie, o, wszystko ładnie, cywilizacja. I siedzimy sobie i pieczemy placek.